Ludzie kupują błotnik od R S pięć, a do tego dopasowują samochód. Ciekawe, mercedesowskie. Co to, co to jest? Cześć, z tej strony Max, firma Arkam Cars, a w dzisiejszym odcinku dwa razy coupé z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku oraz dwa tysiące osiemnastego. Mercedes-Benz wersja trzysta S L, trzylitrowa jednostka generująca bodajże dwieście trzydzieści jeden koni mocy, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, czyli w tym roku właśnie wbija nam trzydzieści lat, czyli możemy go rejestrować już jako zabytek, oraz Audi S pięć rocznik dwa tysiące osiemnasty, czyli także trzylitrowa jednostka generująca trzysta bodajże pięćdziesiąt siedem koni mocy na cztery koła, a tutaj na dwa. Zacznijmy sobie od Mercedesa. Stary rocznik, czy takie coś się opłaca w ogóle importować? Jeśli jest zadbany, jeśli mamy sprawdzoną historię takiego pojazdu, to dlaczego nie? Jeśli dalej ta cena rynkowa jest, trzyma się naprawdę na wysokim poziomie, to warto taki samochód zakupić. Tutaj mamy właśnie bardzo fajny egzemplarz, który został zakupiony w ciepłych rejonach, czyli mamy praktycznie znikome ilości rdzy. Na takim pojeździe oczywiście się znajdują, ale w porównaniu, gdybyśmy mieli kupować przykładowo z Nowego Jorku czy Chicago, raczej górnych takich rejonów, to raczej tam rdza jest na porządku dziennym, nawet w nowych samochodach, więc trzeba zwracać na to uwagę, gdzie się i skąd kupuje jaki samochód. W takim samochodzie, jeśli jest z cieplejszych rejonów, trzeba zwracać dużą uwagę na lakier. Tutaj akurat mamy bardzo ładny, wystarczy renowacja takiego lakieru, czyli wypolerowanie generalnie i powinno naprawdę bardzo ładnie to wszystko wyglądać. Tak jak widać, z tyłu mamy od razu pomarańczowe kierunkowskazy, czyli taki dość duży plus, jeśli chodzi o przeróbkę takiego samochodu, bo raczej w starszych egzemplarzach pojazdów czym mniej przeróbek, tym lepiej, żeby zachować jak najbardziej oryginalny stan. Pokażemy Wam go w środku. W środku ma kilka generalnie elementów, które będą musiały podlegać renowacji, czyli tutaj boczek, tak jak widać, jest bardzo zepsuty, to drewienko całe, generalnie będzie to trzeba kupić, ewentualnie gdzieś odzyskać coś takiego, żeby to zrobić. Poza tym, tak jak widać, bardzo ładne skóry, bodajże mały przebieg, około pięćdziesiąt tysięcy mil. Tak samo widać z drugiej strony dokładnie ta sama wada, czyli jakaś wada producenta generalnie, że od ciepła lubi to pękać, no ale niestety tak czasem bywa w takich samochodach, do tego trzeba być świadomym, kupując takie auta. No ale to są oczywiście niewielkie koszta. Samochód w automacie bardzo ładnie odpalił. Ciekawe mercedesowskie. Co to, co to jest? <laughs> Ciekawe mercedesowskie wycieraczki na lampy. Taki starszy patent, który występował w starych Mercedesach. Bardzo ciekawe. Przejdźmy sobie do drugiej propozycji. Audi S pięć, czyli coś bardziej sportowego, w szczególności w wersji coupe. Są także w wersjach pięciodrzwiowych, ale ja przynajmniej takiego zdania, jeśli coś sportowego, to to ma zawsze dwa drzwi. Dwa drzwi, dwoje drzwi, więc tutaj jak najbardziej to pasuje, ale oczywiście pięciodrzwiowe jak najbardziej także można zakupić. Bardzo ładny czarny metalik. Zaraz Wam pokażemy szkodę, bo pokazałem Wam teraz nieuszkodzoną stronę. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj, myślę, że środek pokażę, bo tam mamy drugi samochód ustawiony. Kubełkowe fotele, skóra z alkantarą. Tu jeszcze widziałem na Boczkach także wstawki z Alcantary oraz metalik. Tutaj nie mamy wstawek karbonowych, przykładem w Audi R S-ie, które Wam także pokażemy, bo mamy także z dwa tysiące osiemnastego rocznika Audi R S w pięknym grafitowym kolorze, takim bardziej matowym. Nagłośnienie Bang and Olufsen. Tutaj samochód pali, jeździ, ma lekko skrzywione lewe koło, zaraz Wam je pokażemy, ale tak to bardzo przyzwoita wersja z panoramicznym dachem, lewe poszycie, błotnik, tutaj uszkodzenie, gdzieś się obtarł, ale główne mamy uszkodzenie przodu, przetarcie pod, po stronie, czyli do wymiany będą także drzwi, błotnik. Przedni zderzak wygląda może na, do odratowania, tak widać tutaj ślizg jest wyrwany cały, lampy raczej do wymiany na europejskie, tu będą pewnie kupowane. No i tutaj lekko zawieszenie jest skrzywione, nie widać tego, bo akurat koło jest bardziej skręcone, ale tam lekko wahacz, drążek kierowniczy akurat dostał i lekko jest przekrzywiony. Nic generalnie poważnego, dość fajna robota. Bardzo podobnie właśnie mamy uderzone to R S pięć, które także Wam pokażemy. Dość ciekawa propozycja ze Stanów Zjednoczonych. Jakie różnice w naprawach? Na pewno w R S pięć kontra Audi S pięć. Mamy całkiem inne błotniki przednie oraz tylne, czyli tam akurat większość zakupywaliśmy rzeczy w A S O, ponieważ nie szło dostać. Podobno lewy błotnik jest takim złotym Graalem ostatnio na Allegro czy O L X-ie, no gdziekolwiek, gdzie można zakupić. U nas w Polsce praktycznie tego nie ma. Ludzie nie kupują samochodów i do tego części, <laughs> tylko ludzie kupują błotnik od R S pięć, a do tego dopasowują samochód. E, tak to <laughs> podobno wygląda. Się oczywiście śmiejemy, ale bardzo, bardzo ciężko go znaleźć. W A S O bardzo duże ceny. Tutaj akurat fajnie, no bo wszystko będzie pasowało zwykłej A pięć. Oczywiście tam zderzak będzie inny, przedni, tylny, ale to raczej sobie tutaj poradzimy i nie będzie tego trzeba kupować. Akurat dwa samochody i dwa samochody jadą prosto do klientów. Tutaj pojedzie sobie do Niemiec prosto, akurat go, jego tutaj będziemy wysyłać. Przyjechał do nas tylko właśnie na takie odświeżenie tego samochodu i leci sobie dalej. Ten akurat tutaj do okolic, do blacharza pojedzie. Właśnie będziemy go zaraz pakować i wieziemy go dalej. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli jesteście standardowo zainteresowani importem samochodów ze Stanów Zjednoczonych oraz Kanady, zapraszamy do kontaktu, który macie zawsze w opisie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!